Witam Was bardzo serdecznie, moje kochane skarby, w kolejnym filmie. Dzisiaj przychodzę do Was z najlepszymi kremami do twarzy na zimę, ponieważ rozpocząłem już wątek zimowej pielęgnacji skóry. Był temat kremu pod oczy, był temat najlepszych serum do twarzy, to teraz czas na temat najlepszych kremów do twarzy, które zdecydowanie Wam się sprawdzą w zimowej pielęgnacji, będą optymalnie Waszą skórę regenerować, działać prewencyjnie, przeciwzmarszczkowo, odżywczo, stymulująco, regulująco. Dzisiaj przychodzę do Was z takim małym zestawieniem, więc jeżeli Was taka tematyka interesuje, serdecznie Was zapraszam do oglądania. Wasza skóra jest naczynkowa, wrażliwa, podatna na bardzo duże zaczerwienienia na skórze i poszukujecie takiej gruntownej pielęgnacji anti-aging, łagodzącej, wzmacniającej naczynka, możecie się śmiało zainteresować tą linią kosmetyczną od marki AA Cera Wrażliwa. Ja tylko mam w domu krem do twarzy na dzień, resztę produktów już zużyłem. Ale jeżeli chodzi o całokształt składowy tej całej linii kosmetycznej, jest on wzorowy. Ja w ręku trzymam dokładnie krem nawilżająco wygładzający przeciw zmarszczkom dla skóry wrażliwej. On niesamowicie skórę łagodzi, nawilża, niweluje zaczerwienienie. On ma bardzo lekką konsystencję, ale ten na noc, moi drodzy, to już jest taki bogaty, esencjonalny, otulający. Więc jeżeli macie skórę naczynkową, wrażliwą i macie spore zaczerwienienia na skórze, jak najbardziej tą linią kosmetyczną AA Cera Wrażliwa w Rossmannie ona jest dostępna, tak, w Rossmannie i ogólnie jeszcze można ją zakupić online, to możecie śmiało się zainteresować. Teraz Wam pokażę kremik, który będzie idealny dla każdego typu skóry. Będzie to krem taki nawilżający, regenerujący, otulający skórę, ale nie będzie to krem Więc ten krem będzie idealnym rozwiązaniem dla osób, które lubią taką cięższą konsystencję, ale nie za ciężką. To nawet jest takie pomiędzy, powiedzmy, troszeczkę lekkości, troszeczkę ciężkości, ale to nie jest aż taka bardzo ciężka formuła. Jest to Lirene Cannabis Green regenerujący krem łagodzący. On w Hebe kosztuje 20 zł. Jest to krem taki silnie regenerujący, nawilżający, otulający, przyspieszający regenerację skóry, ale nie jest to krem stricte przeciwzmarszczkowy. Więc jeżeli macie skórę normalną, a poszukujecie takiego nawilżacza na dzień, na noc, który nie musi działać prewencyjnie przeciwzmarszczkowo, jakoś tam intensywnie regenerująco i przebudowująco, to możecie jak najbardziej zainteresować się tym kremem od Lirene. Nie kosztuje dużo, ma genialny skład, także jak najbardziej. Jeżeli poszukujecie takiego kremu, który już będzie działać ukierunkowanie prewencyjnie przeciwzmarszczkowo, stymulująco i ten krem może być jak najbardziej również stosowany przez osoby ze skórą tłustą, problematyczną i trądzikową w trakcie wysuszających kuracji np. dermatologicznych, aby odbudowywać barierę lipidową, stymulować skórę i silnie ją regenerować. Jest to Majru naturalny krem do twarzy malinowy ochronny. Krem ma bardzo esencjonalną konsystencję i tutaj w przypadku tego kremu muszę Was ostrzec, że naprawdę niewielka ilość tego kremu zapewni Wam olbrzymią dawkę nawilżenia, ukojenia i ten krem się wchłonie. Jeżeli go nałożycie za dużo, Możecie zapomnieć o jakiejkolwiek wchłanialności przez skórę. Będziecie się po prostu maksymalnie świecić. Także niewielka ilość. Krem możecie stosować zarówno na dzień, jak i na noc. Jest to krem taki regenerujący, łagodzący, regulujący, przeciwzmarszczkowy. Także jak najbardziej nasza kolejna polska marka, krem genialny, także polecam go zdecydowanie dla każdego. Wasza skóra jest mieszana, ale nie bardzo tłusta, sucha, normalna i dojrzała i poszukujecie taniego kremu nawilżająco-prewencyjnego, przeciwzmarszczkowego, możecie śmiało się zainteresować tym kremem z Mango Eco Nature od Bielendy. On w drogerii Rossmann, nie, przepraszam, w drogerii Hebe, bo w Rossmannie jest wersja Detox, a ta wersja z Mango jest dostępna w Hebe. Ten krem kosztuje coś do 20 zł. Genialny skład tego kremu. Tutaj mamy między innymi wyciąg z mango, mamy śliwkę kakadu, która wykazuje silne właściwości uelastyczniające, regulujące, nawilżające. I jest to krem do stosowania zarówno na dzień, jak i na noc, także jak najbardziej wielofunkcyjność jest tutaj zachowana. Tani kremik naszej polskiej marki, także jak najbardziej polecam. Następny krem do twarzy, który mogę Wam zarekomendować, jest to taki krem bogaty, esencjonalny dla skór dojrzałych. Jeżeli szukacie mocnej pielęgnacji przeciwzmarszczkowej, ukierunkowanej pielęgnacji przeciwzmarszczkowej i silnej regeneracji skóry, ja mam jeszcze ten krem w starym opakowaniu. Jak go wykończę, to będę zamawiać kolejne opakowanie, ponieważ jest naprawdę fantastyczny. I jest to krem do twarzy Creamy i zawsze zapominam jego dokładnej nazwy. For You Fusion. Tak, zawsze zapominam nazwy tego kremu dokładnej. I jest to krem taki prewencyjny, przeciwzmarszczkowy, regenerujący, silnie nawilżający. Tylko cena tego kremu jest już zaporowa, ponad 100 zł. Ale krem jest zdecydowanie warty uwagi, warty zainteresowania i warty swojej ceny. Jest to idealny krem zarówno na dzień, jak i na noc. Też mamy tutaj wielofunkcyjność zachowaną. Krem fajnie tą skórę regeneruje, odżywia, rozświetla, rozpromienia. Nie ma najmniejszego problemu, także jeżeli szukacie takiej ukierunkowanej pielęgnacji przeciwzmarszczkowej, śmiało ten krem rekomenduję. Również nasza polska marka. Następny produkt, który Wam mogę zdecydowanie polecić, jest to krem, który będzie idealny dla osób, których skóra jest pozbawiona blasku. Jeżeli szukacie takiego kremu rozświetlającego, nawilżającego, również prewencyjnego, przeciwzmarszczkowego, ale jest to krem do stosowania tylko i wyłącznie na dzień, zupełnie nie w nocnej pielęgnacji. I jest to Resibo, i jest to rozświetlający krem do twarzy. On kosztuje 119 zł, jak dobrze pamiętam. Krem jest fajny, on jest bardzo taki niby lekki, ale jednak czuć, że on jest na skórze taki esencjonalny. Fajnie tą skórę rozświetla. Główny tutaj walor tego produktu, który również został podkreślony przez producenta. To rozświetlenie utrzymuje się cały dzień, nie jest to jakiś sztuczny błysk, brokat i tak dalej. Ta skóra naprawdę wygląda na taką mega rozświetloną, promienną, zdrową. Rewelacja.
Jeżeli szukacie takiego kremu rozświetlającego, macie skórę pozbawioną blasku, suchą, dojrzałą i wrażliwą, jak najbardziej ten krem z Resibo polecam. Nie polecam tego kremu dla skór tłustych, problematycznych, trądzikowych, ponieważ zapchanie macie murowane. Mogę zarekomendować, jest to krem dla osób ze skórą atopową, bardzo suchą, która potrzebuje odbudowy bariery lipidowej, silnej regeneracji skóry i ten krem ma bardzo dobry skład, także brawo dla Emolium. Jest to Emolium Cica krem naprawczy. On w aptekach kosztuje, moi drodzy, do 35 zł, maksymalnie do 40. Ale ten krem już jest takim ciężkim kremem. To nie jest krem taki parafinowy, ponieważ on parafiny nie ma w składzie. On ma konsystencję taką zbitą. Oczywiście nałożyłem za dużo, jak to na Kacpra przystało. Ale jest on bardzo, bardzo, czekajcie sobie rękaw odsunę, esencjonalny. I on pozostawia na skórze już taki błysk, ponieważ jest to krem taki barierowy, to jest taki krem odbudowujący, który ma skórę regenerować, odbudować płaszcz lipidowy, ukoić skórę, zmniejszyć zaczerwienienie. I ten krem będzie również idealnym kremem po mezoterapii, po Deretiksie, po dermapenie i po silnych zabiegach złuszczających, bądź które wykonujecie w gabinecie. Będzie to również fenomenalny krem odbudowujący barierę lipidową, zmniejszający świąd, pieczenie i podrażnienie. Jedyny krem z Emolium, który ma dobry skład. Także naprawdę brawo, to się ceni. Krem jest warty uwagi, warty zainteresowania i warty swojej ceny. Zdecydowanie go polecam dla atopowców. Jest to mega skuteczny, intensywny krem do twarzy. Jeszcze Wam zapomniałem powiedzieć o składzie. Mamy tutaj między innymi ceramidy, które odbudowują barierę lipidową, silnie regenerują skórę. Mamy tutaj humektanty, emolienty. Emolienty oczywista oczywistość, aby zapobiegać przed ucieczką wody z naskórka i silnie naszą skórę koić i otulać ją taką kołderką ochronną. Także jak najbardziej śmiało polecam. Następny kremik do twarzy, który mogę Wam polecić, jest to krem idealny dla skóry tłustej, dla skóry mieszanej, dla skóry trądzikowej. Tylko ten krem nie będzie odpowiedni dla skóry trądzikowej, która jest w trakcie leczenia dermatologicznego. Na przykład bierzecie Izotek, stosujecie antybiotyki, stosujecie żele punktowe, stosujecie retinoidy punktowe na skórę twarzy. Zdecydowanie tego kremu nie używajcie. Ale jeżeli macie skórę trądzikową i nie jesteście w trakcie jakiejkolwiek kuracji dermatologicznej, jak najbardziej ten kremik możecie używać. Jest to Kire Skin i dokładnie ten krem nosi nazwę Moisturizer. Jest to krem idealny dla skóry problematycznej. Mamy tutaj składniki regulujące funkcjonowanie gruczołów łojowych, mamy tutaj składniki przeciwzapalne, mamy tutaj fermenty, o których Wam mówiłem, które robią wszystko. Odbudowują barierę lipidową, silnie regenerują skórę, działają przeciwzapalnie, zmniejszają zaczerwienienia. Idealny dla każdego typu skóry na noc. Jeżeli chcecie swoją skórę złagodzić, silnie nawilżyć, ukoić, odbudować barierę lipidową, działać prewencyjnie przeciwzmarszczkowo, działać przeciwtrądzikowo, regulująco na gruczoły łojowe. Ten krem będzie idealny dla każdego typu skóry, ale na noc z powodu swojej konsystencji. Będzie to Purito Dermide Cica Barrier Sleeping Pack.
Jest to krem taki, no po prostu napakowany toną ceramidów. Jest to krem taki odbudowujący, silnie regenerujący, wyciszający wszystko. Także jak najbardziej ten krem zdecydowanie mogę zarekomendować dla każdego typu skóry do nocnej pielęgnacji. Skarby, są to skuteczne kremy do twarzy, które zdecydowanie się Wam sprawdzą w zimowej pielęgnacji. Będą Waszą skórę silnie regenerować, nawilżać, łagodzić, uelastyczniać, regulować. Także jeżeli Wam się materiał podobał, zostawcie łapkę w górę, trzymajcie się ciepło. Do następnego. Hej!